Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie i słuchajcie, dzisiaj jestem bez makijażu, dlatego że będziemy testować kolejne haki makijażowe z TikToka i z Instagrama. Znalazłam parę, którymi jestem bardzo ciekawa, dlatego pomyślałam, że włączę kamerę i spróbujemy razem się pomalować, wykorzystując właśnie te wskazówki, triki i tak dalej, więc jeżeli jesteście ciekawi, co mi z tego wyjdzie, to zapraszam Was do oglądania dalej. Zanim zaczniemy jeszcze, gdybyście się zastanawiali i chcieli mi skomentować, że mam tutaj łupież, to spaliłam sobie przedziałek i po prostu skóra mi schodzi. Próbowałam się tego pozbyć, nie da się na jeden raz, więc musimy razem to przytrzymać, też mi się to nie podoba. Takie mamy życie. Jeżeli chodzi o makijaż oczu, to nie mam tutaj żadnego triku, ale mam kształt makijażu, który bardzo chciałabym spróbować, dlatego że po prostu to nie jest coś, co robię zazwyczaj. No i oczywiście dziewczyna, która nazywa się Danielle Marcan, tak mi się wydaje, oczywiście tutaj wszystko będziecie mieli. Ona jest tak piękna i właśnie zauważyłam, że jest dosyć popularna na TikToku. Ona też bardzo dużo wrzuca właśnie takich tutoriali, wskazówek i tak dalej. Zaobserwowałam ją na Instagramie i jestem bardzo z tego zadowolona. I tu mamy właśnie tutorial, jak ona go wykonała i chciałabym spróbować coś takiego, dlatego że nigdy nie robiłam, a widzę, że bardzo Wam się też podoba moment, kiedy ja testuję jakieś takie właśnie nowe kształty, robię coś po prostu innego z makijażem, więc razem przetestujemy coś takiego. Możecie też spróbować albo w trakcie tego filmu, albo właśnie po nim, więc zaczynamy. Jak widzicie, ona najpierw nałożyła bazę już w kształcie tego makijażu. Jako że ja nie mam żadnej właśnie takiej bazy mocno napigmentowanej, to spróbujemy zrobić to z tą bazą, chociaż nie wiem, czy mi to wyjdzie, bo jej nie widać, więc w sumie może jednak to powinnam zrobić. Wiecie co? Użyję do tego korektora, którego używam zawsze do robienia cut crease, więc biorę to i oczywiście pędzelek też do robienia cut crease. Przybliżyłam się i jak widzicie, Danielle tutaj nie pokazuje dokładnie, jak zrobiła kształt tej bazy korektora, więc musimy improwizować. I znowu się przybliżyłam tak jak ostatnio, bo widziałam, że Wam się bardzo to podobało, więc bardzo się cieszę, że podoba Wam się nowa jakość, bo to też jest nowy obiektyw. Może być w międzyczasie jakieś tam chwilowe pukanie i tak wiercenie, ale pod nami robią takie w pełni od samego początku wykończenie mieszkania, więc tak naprawdę nagrywam między wierceniami, ale spróbujemy. Dobra, no to co? Zaczynamy. Czekajcie, ja wezmę sobie jakieś lusterko, jestem zestresowana, bo nigdy takiego kształtu nie robiłam. No ale próbujemy. Więc najpierw sobie nałożę korektor na powiekę i po prostu teraz powoli będę delikatnie coraz wyżej, coraz wyżej. Myślę, że tutaj przód nie będzie dla mnie problemem, dlatego że to będzie mniej więcej po prostu tak, jak robię cut crease.
Wyzwaniem na pewno będzie końcówka, bo też jak ona otwiera oko, to ten cień jest powyżej powieki ruchomej, więc muszę też to wziąć pod uwagę. Ok, musiałam to zrobić patrząc centralnie przed lustro, więc nie miałam jak tego nagrać, ale robiłam to dwa razy, dlatego że za pierwszym razem zrobiłam tak, jakbym robiła normalnie cut crease, ale Danielle zrobiła tak, że właśnie tu na samym początku jednak dała mało tego korektora, nie wychodząc za powiekę ruchomą i później właśnie jest coraz, coraz wyżej, więc teraz zostało mi zrobienie tutaj tej końcówki i tak się właśnie zastanawiam, jak to zrobić dobrze. Więc po prostu chyba pociągnę teraz linię i później to razem połączę, więc zróbmy tak. I teraz stąd to połączę. Czyżbym właśnie to zrobiła? I teraz to wypełniam. Tak to wygląda w tym momencie i będę dzisiaj używała nowej paletki Mio, to jest Frogs and Roses i właśnie wydaje mi się, że fajnie będą tutaj wyglądały te dwa cienie, one są też troszeczkę podobne do tych, które użyła Danielle, więc najpierw biorę taki mały pędzelek i nim... Czekajcie, czy to lusterko się nada? No zobaczymy. I nim obrysowuję tą kreskę, to znaczy ten korektor. O kurczę. Dobra, zobaczmy, czy naprawię to wszystko. A jak widzicie, na razie nie rozcieram, tylko wklepuję. Biorę teraz mniejszy pędzelek i rozcieram granice. No dobra, tak wygląda to w tym momencie. Teraz biorę ten ciemny odcień świecący i pokrywam resztę powieki, co jeszcze nie jest w 100% jak coś dopracowane. I ten cień na razie też tylko wklepuję. Zabawnych rzeczy to prawie, że nawet będę miała idealnie kolorystycznie to samo co Daniel, więc spoko. I co myślicie? Kurczę, powiem Wam, że nie jestem do końca przekonana do takiego kształtu mocno graficznego na moich oczach, dlatego że ja zawsze wolałam coś rozblendowanego, a nie taki graficzny kształt, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo już przy całym makijażu z tą paletą fajnie mi się pracowało, chociaż wydaje mi się, że tu mam jeszcze parę tak nierówności, ale myślę, że to najwyżej już jak później zobaczę, to sobie to poprawię. I jeszcze chciałam od razu polecić ten pędzelek, bo w sumie pierwszy raz go tak konkretnie użyłam i to jest Blended Spot Liner Pro 330. Zobaczcie, oj, zobaczcie, on jest tak malutki i idealnie mi się tutaj wyznaczało te granice tym cieniem świecącym, więc jak coś do takiej bardzo precyzyjnej pracy ogromnie polecam. Błyski fajnie się na to łapią, więc daję kciuka w górę. No i teraz słuchajcie, przechodzimy do wskazówki odnośnie rzęs. I teraz słuchajcie tego.
Let's try out. First, You curl your lashes. Now Vaseline.
Dobra.
And now mascara. Oh my god.
Spróbujmy. Czyli specjalnie w ogóle dzisiaj kupowałam, bo nie miałam w ogóle wazeliny w domu, więc jest nowiutka, świeżutka, nieużywana. Czyli najpierw zalotka, ok, czyli podkręcamy sobie najpierw rzęsy. I teraz biorę wazelinę i biorę grzebyczek z co to jest? Kredka do brwi. Teraz pomyślałam tylko nie wsadź sobie tego do oka i pierwsze co zrobiłam, to wsadziłam sobie to do oka. Więc to pewnie ma działać trochę jak taka, wiecie, odżywka do rzęs, której i tak za każdym razem używam. No na razie wygląda to naprawdę imponująco. Kurczę, wiecie, to przybliżę Was. Zobaczcie, jaka jest różnica. Tutaj mam tą wazelinę na drugim oku, nie? Maskara, jak coś, to jest L'Oreal Telescopic. Zawsze się pytacie, co to jest za maskara, kiedy mam ją na rzęsach. Tuszuję sobie te rzęsy i wydaje mi się, że mam większy problem, żeby podkreślić same tutaj te końcówki. One nie chcą w ogóle przyjąć tuszu. Pobrudziłam sobie powiekę, ale zaraz to wyczyszczę. Ale ten hack, trik nie podoba mi się, dlatego że tusz po prostu nie chce się dobrze przyczepić na rzęsy i zdecydowanie lepiej działa tutaj odżywka, a nie właśnie taka wazelina. Okej, słuchajcie, skapnęłam się, jak już poprawiłam w połowie, ale kiedy robicie to wazeliną i później ta wazelina delikatnie przejdzie Wam na powieki, no to jakby logiczne, bo to jest tłuste, rozwala Wam się makijaż. Cień matowy już poprawiłam właśnie, ale tu możecie zobaczyć ten świecący w tym miejscu już zaczyna się powoli to wszystko rozpuszczać, więc dla mnie już ostatecznie ten trik jest na nie. A tak możecie zobaczyć różnicę w rzęsach, czyli tutaj mam wazelinę, a tutaj po prostu wytuszowałam rzęsy bez bazy, użyłam tylko zalotki i tuszu. Dobra, jedziemy dalej, teraz przechodzimy do makijażu twarzy. No i oczywiście, że muszę spróbować tego trendu z pomadką, czyli nakładamy pomadkę wszędzie. Później nakładamy korektor, bronzer, na to wszystko podkład i dopiero to wszystko razem rozcieramy. No i jedyne co rozcieramy to pomadkę. Więc mam pomadkę, dosyć też w takim intensywnym kolorze. Czekajcie tylko, ale w ogóle zabawne jest to, że ona jak skończyła, to praktycznie tej pomadki nie widać, ale no dobra, nałożyła konkretnie ją. Ja będę zapobiegawcza i najpierw, albo dobra, nie będę. Jolo. Więc nakładam tu, tu, tu. No i ona nałożyła też gdzieś tu. I teraz to rozcieram, rozetrę sobie to gąbką. O nie, na włosy mi poszło. Ech, no rozciera się ładnie.
Tylko może trochę za wysoko. Nie, ona dobra, ona też poszła tak wysoko z tym, więc spokojnie, nawet jeszcze tutaj trochę. Ciekawe, czy to sprawi, że będę chciała używać teraz częściej pomadek zamiast róży, bo w sumie pomadek mam sporo, róży w kremie właśnie nie. Tylko pewnie trzeba, no właśnie, szybko działać, żeby to nie zdążyło zastygnąć. Aha, ale nie użyłam żadnej bazy, no dobra, trudno. Róż nałożony, to teraz jedziemy z korektorem. Gdzie ona go nakłada? Tu, tu, tu. Ok, czyli korektor. No, wychodź. Dzisiaj używam NYX Born to Glow. Broda. No i oczywiście czoło. Tak jeszcze tutaj zerkam z boku, bo właśnie mam ten jej filmik puszczony i chcę się upewnić, że w dobre miejsca dałam. Okej, ona trochę więcej tego korektora nałożyła. No dobrze. Jak wyglądam? Dobra, no i teraz bronzer. No jedyny bronzer kremowy, jaki mam, ja wiem, że za każdym razem mówię, że muszę to zmienić, ale serio muszę to zmienić. To jest ten bronzer z Fenty w odcieniu Butter Biscuit. Gdzie ona nakłada ten bronzer? Aha, dobra, wszędzie. Okej, czyli tu. Czyli nie rozcieram, tylko nakładam. W sumie mogłam go dać trochę wyżej. Okej. Tu. Tu. No. Tu. I tu. A na nos nic nie dała? Nie, bo aha, bo nos jest cały różowy. No tak, ma to sens. Teraz został podkład. Ja użyję sobie Hean Feel Natural, tylko chcę zobaczyć, gdzie ona go dała, bo ja widziałam, że ona go tak nakłada z opakowania. Tak nie robię. Aha, nałożyła go w sumie tu, gdzie nie mam nic. I dała go też trochę na róż. Więc to też tu dam i tu. No dobra, myślę, że tyle wystarczy. Chyba tak. Dobra, jeszcze dam tu trochę, bo mi zostało. I biorę tą gąbeczkę. Spsikuję ją. W razie co. Dobra, wyglądam zabójczo, więc liczmy, że to teraz wszystko się porozciera i będzie to wyglądało dobrze. Ona właśnie zaczęła tutaj od dołu, więc ja robię dokładnie tak samo. Na pewno jest to trochę bardziej czasochłonne, przynajmniej tak mi się wydaje, że ja już tutaj siedzę chwilę i dopiero teraz <laughs> nakładam to wszystko. No ale zobaczymy. Nie wiem, czy widzieliście, ale właśnie Danielle w ogóle nie użyła żadnego cienia na dolnej powiece, przynajmniej tego nie pokazywała, więc ja też tego nie zrobiłam. A moim trikiem, między innymi, na to, żeby nie mieć zmarszczek pod oczami, to właśnie jest wyjechanie najpierw cieniem na te zmarszczki i po prostu tam korektora nie daję, co oznacza, że nie wejdzie mi on w moje te zmarszczki, które mam w tym miejscu, a przez to, że No, nie mam tam nic w tym momencie, no to musiałam dojechać, więc pewnie on trochę też bardziej mi wejdzie. A widać mi ten róż. Ładnie to wygląda. O, nie mam brwi, to mogę sobie zaszaleć teraz. Zawsze jak najpierw robię brwi, a później resztę, to muszę uważać z tym, jak to robię. A teraz kurczę. Jestem w szoku, jak ładnie to wszystko się wyblendowało. Mimo tego, że nawet chwila minęła, odkąd ja to wszystko ponakładałam. Naprawdę jestem zdziwiona. Nakładam sobie trochę tego podkładu na szyję i na uszy, bo jednak dosyć mocno się to wybija, co mi się nie podoba. Ok, i ona teraz użyła pudru, ale pudru użyła tylko na okolice pod oczami, więc też tak zrobię. W sumie jestem ciekawa, jak mi się to wszystko utrzyma bez pudru na całej twarzy, dlatego że bardzo podoba mi się to takie fajne, delikatne wykończenie. Więc nakładam oczywiście ten mój ulubiony puder, Under Eye z My Secret i nakładam tylko pod oczy. Zobaczcie, że brakuje mi w ogóle bronzera. Nie widzę go. Tak jakbym go nałożyła może za mało, bo ta dziewczyna użyła w ogóle więcej i ten bronzer był ciemniejszy, więc może tutaj jest ten problem. Ale tego mi brakuje, natomiast róż jest tak delikatnie widoczny, co mi się podoba. Później użyła jeszcze mgiełki. Tylko ja potrafię walnąć się lusterkiem. Au. I teraz możecie zobaczyć, jak to wygląda z bliska. Ogólnie to wygląda dobrze, natomiast widać, że zapomniałam bazy nawilżającej pod spód, bo ten podkład wygląda dużo lepiej z bazą, na przykład tą z Eveline. I teraz on wygląda odrobinkę sucho i może nałożyłam go też trochę za dużo. Ok, dołożyłam sobie jeszcze delikatnie bronzera i różu. No i teraz patrząc w podgląd uważam, że to wygląda przepięknie. Myślę, że z tego całego triku, sposobu na nakładanie makijażu najbardziej podoba mi się zdecydowanie motyw tej pomadki. I myślę, że nawet to jest coś, co widzę u siebie, żeby po prostu korzystać z tego częściej, bo bardzo podoba mi się to, jak wygląda skóra, po prostu. Ten bronzer i tak dalej musiałabym jeszcze przećwiczyć, znaleźć może coś ciemniejszego, żeby po prostu było to widać, bo kiedy to wszystko wyblendowałam, nie było. Ale jestem bardzo pozytywnie zaskoczona tą pomadką, bo nie sądziłam, że to będzie w rzeczywistości tak ładnie wyglądać. Zróbmy w końcu te brwi, bo już nie mogę na nie patrzeć. Znalazłam dziewczynę, która nazywa się Amelia Olivia 09 i ona właśnie pokazywała tutorial na Fluffy Brow Routine. Bardzo spodobały mi się jej brwi, więc spróbujmy jej metody.
First things first, I use pear soap with a bit of setting spray and I just load my spoolie up. Then I just wiggle this through the brows and start to comb them into place. I always make sure the front is stuck up, and then when it's gone a bit tacky, I set with my finger.
Zatrzymajmy się na tej części, czyli najpierw mamy mydło do brwi. Ja używam tej z Lash Brow i nigdy nie robię takiego wiggle wiggle, więc teraz robię wiggle wiggle. I teraz właśnie zaczynam te brwi stawiać.
Okej. Uuu, ej, ładnie to wygląda. Ja nigdy nie robiłam tak, tylko od razu cały czas do góry. No ale dobra, więc ona najpierw zrobiła w ten sposób i mówiła, że kiedy to się już robi takie klejące, to ona wtedy przytrzymuje to jeszcze bardziej palcem. Czyli o tak, żeby to się jeszcze lepiej trzymało. Czy to są moje brwi? Zauważcie to, że ja używałam tych produktów wcześniej, ale właśnie troszeczkę innym sposobem niż ona. I wydaje mi się, że teraz te brwi wyglądają jeszcze lepiej, a ja jeszcze nawet nie zdążyłam ich dokładnie, wiecie, wyczesać.
And then I use the Revolution Pro Dark Brown Pencil, so cheap and I absolutely love it. And I just begin to flick up and mimic hairs, just like this. And I follow the natural shape of my brow, but you can create whatever shape you want.
Dobra, czyli teraz biorę kredkę i po prostu robię kolejne włoski. Chciałam od razu, gdyby ktoś tutaj widział, że mi się tu rozjeżdża, to jest ta, słuchajcie, wazelina głupia. Czyli nie polecam w ogóle. Dlaczego? Dlaczego ktoś pomyślał, że wazelina jest dobrym pomysłem? Chyba że nie macie cieni do powiek. To wtedy okej, ale ja już to poprawiałam kilka razy i cały czas co chwilę widzę, no już znowu widzę, że mi się zaczyna znowu ten cień rozjeżdżać. Więc bardzo nie polecam tej metody na wazelinę, nie kupujcie jej, nie traćcie pieniędzy i nie traćcie swojego makijażu. Więc nie polecam. Czy to jest właśnie mój najpiękniejszy dzień brwi? To jest też pierwszy tutorial, który tak naprawdę sprawił, że jak widziałam wcześniej tutoriale z używaniem pomady, używałam wcześniej, to znaczy mydła, używałam wcześniej mydła, ale nigdy nie widziałam takiego tutorialu, gdzie tak naprawdę uważam, że właśnie to takie zmierzwienie jakby tych brwi i później ich postawienie i przyklepanie palcem robi ogromną różnicę. Naprawdę. No, ej! Jeszcze tam zaraz mamy korektorem poprawić, ale musiałam Wam tutaj przyjść na chwilę pokazać, jak to wygląda. Zrobię teraz to po drugiej stronie i spróbujemy jeszcze to zaznaczyć ładnie korektorem.
And I just use a lightweight Maybelline Fit Me Concealer and carve underneath. Little tip, I just curve around the front bit because I like how it looks. And that's it, go try it.
Brwi zrobione, to teraz korektor i... O, logiczne, że powinnam to zrobić wcześniej, ale robię to teraz. I zobaczmy. Korektora też bardzo rzadko używam, jeżeli chodzi o, powiedzmy, że czyszczenie brwi, ale że właśnie popełniłam też taki błąd, że <laughs> zrobiłam makijaż oczu, ale nie zagruntowałam i nie ujednoliciłam reszty powieki. No bo przecież ta pani w tym tutorialu nie zrobiła, ja nie pomyślałam, żeby to zrobić sama. No to teraz chcę to jakoś połączyć. I zobaczymy, czy mi się uda. I teraz wezmę po prostu jakiś taki mały pędzelek do rozcierania i chcę to ładnie rozetrzeć. I jeżeli chodzi o usta, to znalazłam taki tutorial.
Czyli bronzer dookoła, później konturówka, czyścimy korektorem i pomadka. Wydaje się być proste. Dobra, bierzemy bronzer, bierzemy pędzelek, delikatnie konturuję, ale też nie robię tego dookoła, bo ona zrobiła tylko nad i pod. Na razie wygląda to brudno, ale okej. Teraz wezmę sobie NYX w odcieniu Natural i teraz już nie wyjeżdżam, tylko obrysowuję usta. Nigdy w życiu w swoim makijażu nie używam aż tyle korektora w tylu miejscach, więc teraz korektor i po prostu jakaś pomadka, więc ja użyję tej z NYXa Brunch Me. No dobra, słuchajcie, tak wygląda już skończony makijaż. Może podsumujmy szybko każdy trik, metodę, jaką wypróbowaliśmy w tym filmie, czyli makijaż oczu. No na pewno było to dla mnie takie delikatne wyzwanie, jako że raczej nie bawię się w takie graficzne makijaże, ale ogólnie wydaje mi się, że wyszło dobrze i wygląda to fajnie, oprócz oczywiście tego ściągającego się cienia przez wazelinę. Więc tutaj daję okejkę. Podoba mi się, w miarę fajny sposób i myślę, że logiczny, dobrze to wygląda, więc jest ok. Dalej przeszliśmy do triku związanego z wazeliną. No i tutaj zdecydowanie jestem na nie, na minus, nie będę tego powtarzać i Wam nie polecam, dlatego że po prostu jeżeli macie cienie, no to widzicie, co się dzieje, cały czas mi się ten cień ściąga, więc tutaj zdecydowanie nie. No i potem ten cały trik z makijażem twarzy i bardzo podoba mi się to, jak wygląda róż, bo on jest z jednej strony bardzo taki delikatny, ale jednak delikatnie przebija, przez co wygląda mega naturalnie, więc trik sam z pomadką myślę, że będę częściej używać. Natomiast takie konturowanie bez rozcierania i później podkład musiałabym chyba spróbować jeszcze z lżejszym podkładem, dlatego że w tym momencie troszeczkę za dużo jest tego na skórze i jednak też za dużo korektora, więc po prostu musiałabym zmniejszyć ilości i myślę, że to by wyglądało fajnie. Ten brak pudru na czole na razie wygląda pięknie, ale tutaj już dosyć mocno mi te bruzdy się zaznaczyły przez to, że właśnie ich nie przypudrowałam i nie zagruntowałam, więc możliwe, że znowu wrócę do tego niepudrowania twarzy, bo ja parę lat temu w ogóle nie pudrowałam twarzy, tylko właśnie, żeby przypudrować okolice pod oczami i tutaj te bruzdy, więc to na pewno będzie coś, co będę testować przez najbliższe dni. Co było dalej? Brwi, oj tak, brwi bardzo mi się podobają i mimo tego, że one może jeszcze nie wyglądają w 100% świetnie, tak wydaje mi się, że właśnie ten sposób z tym takim zmierzwieniem brwi i później przyklepaniem naprawdę bardzo dużo daje, bo one wtedy już kompletnie się nie ruszają i no to po prostu wygląda super. A jeżeli chodzi o ten trik z ustami, <laughs> Wydaje mi się, że tu mam takie dwa różki. Jakby z jednej strony widzę, o co chodzi i faktycznie ten sposób daje taki, powiedzmy, delikatnie taki rozmyty efekt, co może być fajne. I jak ten dół bardziej mi się podoba, tak ta góra, no nie jestem tak w 100% przekonana, ale ogólnie jestem bardzo zadowolona, że nagrałam ten film, dlatego że i brwi, i róż, i ten makijaż oczu. Fajnie, fajnie, mam nadzieję, że Wam się w ogóle podobało, że spróbowałam też czegoś innego, mam nadzieję, że też podobał Wam się sposób, w jaki nagrałam ten film z przybliżeniami i tak dalej. A teraz już kończę, dajcie mi znać, czy Wy któryś z tych trików spróbujecie u siebie i jeżeli tak, no to jak Wam poszło, jak Wam się podoba, a ja już kończę, bo zaczęli wiercić. Do zobaczenia, pa!